I teraz powstaje pytanie, w jaki sposób uczyć się tego Salesforce? Bo przecież jak wiemy, proces nauki potrafi być naprawdę kłopotliwy, bo próbujemy wszystkiego się uczyć, a potem na końcu dochodzimy do wniosku, że tak naprawdę nic nie rozumiemy. Więc trzeba sobie odpowiednio podzielić całą naszą ścieżkę nauki, cały ten proces na właśnie odpowiednie takie dające się przegryźć kawałki. I jeśli chodzi o naukę Salesforce, to Salesforce jest pionierem właśnie w takim odpowiednim cząstkowym nauczaniu. I to jest właśnie oto platforma, którą Salesforce publikuje dla wszystkich ludzi, którzy chcą się tej platformy uczyć. Nazywa się Trailhead i sama strona, jak widać, nazywa się trailhead.salesforce.com. Jak widać, jestem zalogowany na swoim własnym koncie i tutaj widać pewne podsumowania tego właśnie, w jakiej jestem obecnie pozycji jako osoba ucząca się, jako kursant, jak również też widzę różnego rodzaju informacje o tych cząstkach, można powiedzieć modułach, które jeszcze mam właśnie do przerobienia. Jak widać z lewej strony mam odpowiednią już rangę nadaną, bo przeszedłem ileś tych modułów. Mam obecnie 101 875 punktów. Wciąż niewiele, ale jednak jest to już jakaś porcja informacji, przez które przeszedłem. I tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi właśnie o te moduły, czyli o te cząstki dające się naprawdę nieźle przegryźć w ciągu pół dnia, czasami szybciej, czasami w ciągu jednego dnia, a nie, że wszystkiego się uczymy na końcu i nie wiemy potem na końcu, o co chodzi, to właśnie tutaj mamy całą bibliotekę różnego rodzaju kursów. Można powiedzieć, że każdy moduł jest takim swoistym kursem omawiającym dane jedno zagadnienie. Jak widzimy, w moim przypadku wciąż mam do wykonania usługi integracyjne w języku Apex. Jest to właśnie moduł, możemy sobie przejść, który to się składa z kilku elementów, w tym przypadku z czterech. Szacunkowo, tak wstępnie, powinno mi to zająć właśnie pierwsza część 10 minut, 40, 20 i 50. Oczywiście to wszystko robimy w swoim własnym tempie, więc tutaj nie ma co się obawiać, jeżeli coś nam dłużej zajmuje. To jest po prostu jakieś takie orientacyjne podanie tych czasów. Jeśli chodzi właśnie o ćwiczenie różnego rodzaju treści, to oprócz typowych na końcu danej części modułu, oprócz typowych quizów ABCD, o tutaj akurat nie ma tego w tym przypadku, za chwilę znajdę taki quiz, to często znajdują się również zadania do wykonania i musimy na ćwiczebnej platformie Salesforce dane zadanie wykonać i potem Klikamy Check Challenge, sprawdzając właśnie, czy wszystko ustawiliśmy tak, jak trzeba. I uwaga, można tutaj ćwiczyć zarówno kwestie konfiguracyjne, jak i również programowanie. To jest na tyle inteligentne narzędzie, ten Trailhead, że gdy my napiszemy dany kod, daną klasę, daną metodę, to my możemy również też sobie te elementy sprawdzać. Więc tutaj to można powiedzieć, to jest trochę taka zasada takiego nauczyciela, że my podajemy informację, klikamy, czekamy do 10, tam do 15 sekund i po prostu ten nauczyciel wirtualny sprawdza nam, czy wykonaliśmy dane zadanie poprawnie. Jeżeli nie, to uwaga, też tutaj Salesforce i Trailhead świetnie to podaje, mówi konkretnie, niemal zawsze konkretnie, co mamy nie tak. Więc nie dostajemy ogólnego błędu, nie działa, popraw, tylko często jest powiedziane nie działa, bo zabrakło tego i tego komponentu, sprawdź. Więc tutaj te podpowiedzi też są również bardzo fajne i naprawdę można w miarę szybko uporać się z jakimiś problemami, jeżeli gdzieś na jakiś staniemy. Dobra, znajdźmy sobie jakiś przykład. O, tutaj na przykład. Tak, na przykład tutaj taki przykład. Tak, masło maślane. Przejdźmy sobie na sam dół i zobaczmy, że właśnie oprócz zadań czasami części modułów, te pojedyncze właśnie elementy zawierają sobie quiz na końcu. Więc albo quiz, albo właśnie zadanie do wykonania, które potem jest weryfikowane. Osobiście uważam, że jest to bardzo fajna forma nauki, która właśnie, tak jak mówię, nie dość, że praktycznie nas przygotowuje, bo są te zadania, to również właśnie sama ta granularność. To, że te zadania są odpowiednio podzielone na moduły, to, że możemy sobie nasze ścieżki własne tworzyć, ścieżki rozwoju, te tak zwane trail mixes. Możemy też korzystać z trails, czyli z tych ścieżek, które już też zostały przez kogoś, czy przez Salesforce właśnie stworzone. Przykładowo Trail Design Solutions with Salesforce API, czyli zaprojektuj rozwiązania za pomocą API Salesforce'a. I mamy tutaj różnego rodzaju moduły, które się właśnie składają na całą tę ścieżkę. Gdy wykonamy wszystkie te moduły, to zostanie uznane przez Salesforce, przez Trailhead, że cała ścieżka została wykonana. I teraz na końcu, bo chcę już skończyć ten filmik, odnośnie podsumowywania naszych dokonań. Gdy kliknę tutaj na swojego awatara i kliknę Profile, to widać, jak zjadę w dół, to widać, jakiego rodzaju badges, czyli właśnie te moduły wykonałem. I to jest o tyle ważne, że często przy rozmowach rekrutacyjnych, często podczas rekrutacji proszą nas rekruterzy, szczególnie przed rozmową techniczną, żeby wysłać właśnie nasz profil i żeby oni sobie zobaczyli, jakie konkretnie moduły przerobiliśmy. Ja spotkałem się z taką sytuacją, gdzie właśnie zostałem poproszony o to, żeby wysłać moje moduły i na tej podstawie ten człowiek, który mnie przepytywał, wiedział, co umiem, a czego nie. Przynajmniej na podstawie mojego profilu w Salesforce, więc tutaj, czy w Trailhead. Więc tutaj to jest też fajna opcja dla rekruterów, że mogą się szybko zorientować, co przynajmniej w teorii powinniśmy rozumieć, albo o co się zapytać.